Aneta Chwalba, witam i zapraszam w naszą cotygodniową podróż teatralną. Dziś opowiem przede wszystkim o nadchodzących premierach, a zatem chodźmy do teatru. A na początek dziś premiera familijna Alicja w krainie czarów na scenie Teatru Śląskiego. Czas już było na taki spektakl dla nieco młodszej widowni?
Wiesz co, no myśmy ostatni taki spektakl na dużej scenie e, zrobili cztery, no dziewięć lat temu. dziewięć lat temu i to było osiemdziesiąt dni dookoła świata, które do dzisiaj jest grane, cieszy się ogromnym powodzeniem, ale oczywiście od wielu lat w organizacji widzów i nasi widzowie prosili o to, żeby po prostu zrobić jakiś spektakl efektowny dla dzieci, ale też dla ich rodziców, babci, dziadków. No i tak też w końcu się stało.
Podobno ta Alicja chodziła za tobą od dawna.
Oj tak, bo była to moja ulubiona książka w dzieciństwie i też potem jako mama też moje córki męczyłam, czytając Alicję w Krainie Czarów.
Mhm.
Kto jest kim, nic pewnego.
Jaki klucz znalazłaś do opowiedzenia tej historii?
Ponieważ to jest spektakl dla osób powyżej dziesiątego roku życia, to myślałam o tym, żeby on był bardzo różnorodny. Pomimo tego, że mamy szesnaście osób na scenie, tych postaci jest dużo więcej, więc rzeczywiście ta migotliwość, ta, ta różnorodność jest tutaj bardzo duża.
Chcę być mną.
Kostiumy w tym spektaklu będą spektakularne.
Tak, imponujące kostiumy, konstrukcja, którą mam na sobie, autorstwa Konrada Parola, rzeczywiście robi bardzo duże wrażenie również na mnie i na pozostałych naszych bohaterach.
Mhm. Postaci, które pojawiają się w tym spektaklu, mają bardzo fantazyjne kostiumy. Ty wyglądasz jakby wyjęta wprost z codzienności, z jakiejś, nie wiem, szkoły na przerwie. Myślisz, że właśnie współczesne nastolatki będą się mogły przejrzeć w tej twojej Alicji?
Myślę, że tak. Myślę, że będą mogły, bo to jest też właśnie ym, dobry kierunek, który gdzieś Justyna razem z Konradem dobrała, jeśli chodzi o kontrast między mną a postaciami, bo ona jest jeszcze nieukształtowana, ona jeszcze nie jest w tej norze, ona jeszcze nie jest w tym szaleństwie życia i myślę, że ten kontrast jest po prostu też postacią, też jest tym, co chcemy przekazać.
Mhm.
Ten spektakl to koprodukcja, łączą siły Teatr Śląski i Teatr Ateneum, e, łączą instytucje, ale też łączą aktorzy. Powiedzcie, e, jak to jest tutaj dołączyć do tego zespołu na dużej scenie Teatru Śląskiego?
Bardzo dobrze się współpracuje z, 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 pań, z, panią, z panią reżyser. Zostaliśmy też e, tak personalnie przy, ciepło przyjęci przez, przez zespół. No z niektórymi już się znamy, no bo jesteśmy tak bardzo blisko siebie, że, że właściwie to nie był aż tak bolesny transfer.
Mhm.
Coraz bardziej mi się podoba ten świat, w który wchodzimy. To, że, że to jest właśnie takie, takie pełne. Są światła, są, y, są te projekcje, nasze sceny, jest nasza animacja, czuliśmy się potrzebni.
Mhm.
Ja się czuję bardzo taka tutaj zaopiekowana i to jest <laughs> bardzo, bardzo miłe.
Myślę, że to będzie nie tylko efektowne przedstawienie od strony wizualnej, plastycznej, ale również w sensie takim znaczeniowym, że to będzie po prostu, krótko mówiąc, dobry teatr. Dlatego Państwa zapraszam.
W Teatrze imienia Adama Mickiewicza w Częstochowie czas na prapremierę Jeśli przecięto Cię na pół. Rzecz o polskiej wsi, czy jak to mówicie, o wsiurskości? <laughs>
Myślę, że rzecz o każdym z nas, bo to, że, że pochodzimy z ziemi do ziemi wracamy, wie każdy z nas.
Mhm.
Wydaje mi się, że bawimy się w ogóle tymi określeniami, to znaczy we współczesności, we współczesnym świecie dla mnie ten podział na Polskę A, B, C i D jest trochę sztuczny, ale jednak ciągle żyjemy w świecie, w którym te podziały są potrzebne.
Ja chciałam wam tylko powiedzieć, jeszcze zanim wyjdę, że ja lubię te moje kurki. I że ten wasz podział na Polskę A i B i C i D to jest jakiś z dwudziestego wieku, ja już się z tym nie utożsamiam. Bo ja żyję w Polsce i ja...
Rzecz dzieje się w Sromótce. Co to za miejsce na ziemi?
Sromótka to jest autentycz, autentyczna y, miejscowość, y, wieś y, pod Łodzią, y, a u nas jest to jakaś taka symboliczna wieś, też troszeczkę metafizyczna, magiczna.
Mhm.
Właściwie to poznajemy tylko rodzinę, która jakoś nam tę Sromótkę opowiada.
I krzyczysz. Tu nie ma szczurów, tu nie ma spalin, tu są owieczki i szamba.
W roli głównej Karol Czajkowski. Kim jest ten twój Marcel?
Znaczy nie wiem, czy do końca bym nazywał główną rolą, bo e, po prostu też kreujemy trochę, że to się dzieje w głowie Marcela i każda postać tak naprawdę jest tutaj równoważna.
Mhm.
E, bez tych postaci nie byłoby Marcela, bez Marcela nie byłoby tych postaci. Czy się też utożsamia jakby z tą Polską B, czy jakby chciałby bardziej żyć w Polsce A, czy jednak ta ludowość, która, z której pochodzi, czy jest zawstydzona u niego, czy jednak może ją dumnie nosić jako sztandar. To są chyba takie pytania, na które tutaj Marcel próbuje sobie odpowiedzieć.
Jest dużo tam baśniowości, magii, że czasami się łapałam właśnie na tym, że obserwowałam próby i, i że moje ciało jakby zachowywało się jak ciało dziecka w teatrze, które śledzi po prostu bajkę, mm, jest zaczarowane tym wszystkim.
Mhm.
No, musisz tak zawsze jak, jak u Jaworowi.
Bazą dla tego spektaklu jest książka Łukasza Barysa, laureata Paszportu Polityki. Co cię ujęło w tej jego powieści?
Sposób opowiadania o świecie z pewną ironią, dystansem, ale też z masą kropek, które są równocześnie znakami zapytania. Dla mnie ten spektakl, przynajmniej prywatnie, jest o tym, że za każdym razem w życiu, kiedy się spalamy, to odradzamy się jak Feniks z popiołów.
Tyle.
Dla Kaliny Dębskiej to jest dyplom reżyserski, tak?
To rzeczywiście jest jej dyplom, więc nawiązujemy tutaj współpracę z Akademią Sztuk Teatralnych w Krakowie. I zawsze inaczej podchodzi się jednak, jak to jest dyplom, to jest jakby oficjalny start w karierę zawodową.
Wróżymy jej sukces?
Oczywiście, że tak, wróżymy jej sukces, wróżymy spektaklowi sukces i wróżymy wszystkim widzom, którzy będą przychodzili na to dużo sukcesu.
Dziś zaglądamy też do Parku Słowackiego w Bielsku-Białej, po to, by spotkać się z szefem Teatru Banialuka, bo teatr wychodzi w miasto. Co to za projekt?
Teatr w mieście naturalnie. Postanowiliśmy zrobić kilka wydarzeń, z którymi my wyjdziemy do natury, z którymi wyjdziemy do ludzi. Zawsze zapraszamy do nas. Wiadomo, że i światła, i dźwięk, i cały anturaż jest dookreślony wtedy, a teraz zaryzykujemy pod gołym niebem pięć wydarzeń.
Mhm.
Trzy w czerwcu, dwa we wrześniu i będą to czytania sztuk.
Park Słowackiego będzie jednym z miejsc, które odwiedzicie.
Tak, już siódmego czerwca zapraszamy do Parku Słowackiego na czytanie sztuki Smacznego Proszę Wilka. dwudziestego pierwszego zapraszamy do Parku Włókniarzy, gdzie przeczytamy sztukę y, Kwiat Paproci, a potem dwudziestego ósmego zagramy plenerowo spektakl o mniejszych braciszkach Świętego Franciszka w Amfiteatrze w Lipniku.
To ciekawe, bo zwykle mamy do czynienia z czytaniem performatywnym y, sztuki, która dopiero będzie wystawiona. Tutaj będziemy czytać rzeczy, które już na waszej scenie można zobaczyć, więc y, czy będziecie wykorzystywać elementy też ze spektakli?
Będą lalki również w niektórych y, tych czytaniach. Tutaj chcemy większy nacisk położyć na tekst, na to, w jaki sposób on jest czytany, w jaki sposób on jest mówiony i znaleźć takie nieoczywiste przestrzenie. Stąd właśnie ten pomysł z parkami. Oczywiście to może być ciekawe dla ludzi, którzy byli u nas na spektaklu, a tutaj chcą zobaczyć to z innej strony, albo z-, może to być ciekawe dla ludzi, którzy w ogóle nie przychodzą do Banialuki i nagle to ich zachęci.
Mhm. Czyli wychodzicie w miasto po to, żeby poszukać też może nowej publiczności?
Tak, otwieramy się, łowimy szerzej, <laughs> jesteśmy otwarci na każdego. Teatr jest oczywiście inkluzywny, więc to ma przede wszystkim działanie promocyjne, mówiące o nas szerzej. My jesteśmy wrażliwi na przyrodę jako lalkarze.
A na katowickim rynku podglądamy dzisiaj młodych e, artystów, e, słuchaczy Szkoły Aktorskiej Teatru Śląskiego. Tak? Co tu się dzieje? Co to za akcja?
To jest happening, który przygotowałam ze studentami. Naszą taką główną dewizą tego happeningu jest dostrzeżenie. Przede wszystkim dostrzeżenie widzów, dlatego że oni tak naprawdę generują to, czy postać sceniczna żyje w pełni, czy nie. Studentów, którzy wcielają się w tę rolę i dostrzeżenie tego, że Szkoła Aktorska Teatru Śląskiego jest tutaj w teatrze. Chcemy wyjść na ulicę i pokazać ludziom, jak dużo się u nas dzieje.
Trzy wymiary. Mamy tutaj różne postaci z różnych epok, w różnych stylizacjach.
Zainspirowani ideą żywej biblioteki postanowiliśmy umieścić te osiem postaci przed teatrem, tak, żeby ludzie mogli przysiąść się do nich, porozmawiać z nimi i jakoś tak połączyć się energetycznie.
Pan mi trochę Witkacego przypomina.
Ale chyba nie talentem, tylko może wyglądem, chociaż też chyba nie. Zaskoczyła mnie taka bardzo ciekawa koncepcja polegająca na tym, że możemy rozmawiać w pewnej stylizacji z epoki, w języku z epoki, z postaciami fikcyjnymi, a jednocześnie możemy być sobą.
Po co to wszystko?
Żeby ludzie dowiedzieli się, że ci młodzi e, artyści, przyszli aktorzy różnych scen w całej Polsce wcielają się fantastycznie w swoje role i chcemy też podkreślić to, że szukamy nowych studentów, którzy do nas przyjdą i również będą mogli robić takie fantastyczne akcje na scenach, na mieście, w różnych miejscach, bo właśnie trwa rekrutacja do szkoły aktorskiej. Wystarczy wejść na naszą stronę internetową i tam e, zamieścić odpowiednie dokumenty. I pierwszego, drugiego lipca będą egzaminy wstępne. Trzymam kciuki, żeby wszystkim wyszło na tych egzaminach wstępnych. Zapraszam też na nasze media społecznościowe, bo dyrektor Szkoły Aktorskiej udziela wskazówek, dyrektor Dobra Rada, jak się nie stresować i dobrze przygotować się do takiego egzaminu wstępnego.
W Operze Śląskiej w Bytomiu trwają intensywne próby do premiery Halki. To jest taki tytuł, który wraca tu w różnych ważnych momentach tej instytucji. Jaki pan znalazł pomysł na tą wizję, która się pojawi w tym roku?
Ja postanowiłem być wierny panu Polskiemu i Moniuszce i zrealizować tę Halkę tak, jak oni ją napisali.
Mhm.
W libretcie i muzycznie. Czyli jest tradycyjna, czyli jest, jak niektórzy mówią, po Bożemu.
Mhm.
Kurtyna idzie!
Cudowne, że, że możemy zagrać tak, jak jest napisane i, i po Bożemu, i, i naturalnie, i zupełnie w ogóle w, w, w wolności takiej, jaka, jaka jest.
Mhm.
Nic nie trzeba kombinować, tam jest wszystko zawarte w tym dziele, <laughs> naprawdę, i to jest wystarczające.
Skupiamy się na uczuciach, na relacjach i na naszych ruchach.
Tak.
Jesteśmy ptakami,
Mhm.
Tak, tak, na, naszymi gdzieś tam wewnętrznymi możliwościami, tak.
więc jesteśmy po prostu uziemione, ale, ale, ale również uniesione. Także jest to naprawdę piękne.
Mhm.
Mam nadzieję, że Halka spodoba się tutaj w, w, w Bytomiu. Myślę, że spodoba się publiczności. Będzie to na pewno Halka prawdziwa, ponieważ no, Emil Wesołowski jest znakomitym reżyserem, choreografem.
I para młoda. I wszyscy do pary na parą młodę. Parą młodą, parę młodą.
Jemu zależy na prawdzie, więc myślę, że przede wszystkim będzie to prawdziwy spektakl, dający prawdziwe emocje i prawdziwe postaci.
Ten serc waszych związek błogi. Musimy świetnie pokazać, jak się poruszamy w kontuszach, jak operujemy karabelą, jak tańczymy. No a poza tym przy okazji jeszcze dobrze by było coś zaśpiewać.
<laughs> No właśnie, a propos śpiewać, to czy te emocje łatwiej jest przekazać jednak w swoim własnym języku?
Polski język nie jest łatwym językiem do śpiewania. Co więcej, Moniuszko też nie pomagał nam w tym, żeby, żeby to dobrze wszystko brzmiało. Natomiast opera jest cudowna, wspaniała, no i, i, i będziemy chcieli pokazać ją z jak najlepszej strony i pokazać wszystko to, co potrafimy najlepiej.
Puszczamy stolnika i idziemy za nim. Za stolnikiem.
Ale zanim premiera Halki, to Opera Śląska wyjdzie w miasta, raczej zaprosi do wspólnego korowodu, pochodu.
Bo chcemy przede wszystkim z Państwem świętować ten dzień, urodziny Opery Śląskiej, dlatego siódmego czerwca przed operą, e, tak jak już to wcześniej bywało, zamkniemy ulicę Moniuszki, będzie wielki e, korowód, pochód superbohaterów z różnych oper w kostiumach przez całe miasto. Później wielki koncert, więc jubileuszowy piknik operowy siódmego czerwca tutaj w Bytomiu przed Operą Śląską. Wszystko wokół muzyki oczywiście, z naszymi wspaniałymi artystami. W przygotowaniach do jubileuszowej Halki tych muzycznych akcentów nie zabraknie, a mam nadzieję, że też każdy z publiczności znajdzie coś dla siebie i będą Państwo przede wszystkim z nami w tym dniu, żeby właśnie też w inny troszkę sposób świętować ten piękny jubileusz naszego teatru.
Na dziś to już wszystko, a za tydzień sprawdzę, jak wygląda teatralny początek czerwca. Do zobaczenia.